Nazywam się Anna Barańska, jestem kosmetologiem w Klinice Medycyny Estetycznej Cud-Med. Dzisiaj opowiem Państwu o zabiegu endermologii. Po 30 latach badań nad tkanką łączną francuska marka LPG stworzyła innowacyjne urządzenie Endermologie LPG Alliance. Łączy ono w sobie najnowsze technologie, które skutecznie i w szybki sposób stymulują skórę i procesy jej regeneracji. Znane ze swojej skuteczności rolki zostały wzbogacone o zmotoryzowaną klapkę, która wielowymiarowo penetruje tkanki, dając lepsze efekty przy większym komforcie pacjenta. Posiadamy kilka wielkości głowic, dzięki czemu możemy opracować mniejsze obszary, takie jak ramiona czy łydki. Endermologia pobudza krążenie krwi, stymuluje metabolizm komórkowy i naturalne procesy lipolizy. Poprawiając drenaż limfatyczny, zmniejsza celulit. Dodatkowo, stymulując fibroblasty, pobudza je do produkcji kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego, co uelastycznia i odmładza skórę. Endermologia to nie tylko zabiegi na ciało, ale również na twarz. Specjalnie dobrane programy zabiegowe niwelują zmarszczki, rozjaśniają, widocznie zagęszczają skórę i poprawiają jej owal. Skóra już po pierwszym zabiegu jest promienna oraz wygładzona. Jest to zabieg idealny dla pacjentów zmagających się z obrzękami wokół oczu. Cała gama programów medycznych i sportowych pozwala nam pracować przy kontuzjach, bólach mięśniowych, w okresie rekonwalescencji, a także przy obrzękach i bliznach. Endermologia to technika w 100% naturalna. Jest idealna zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn. Ponad 140 badań potwierdza skuteczność działania zabiegu. Po serii 12 zabiegów wygładzenie skórki pomarańczowej sięga aż 99%. Pacjent podczas zabiegu nie odczuwa bólu ani dyskomfortu, ale raczej przyjemny, głęboki, relaksujący masaż. Efekty widoczne są już po trzecim zabiegu, za co kochają go pacjenci i kosmetolodzy. W klinice Cud-Med stawiamy na kompleksowość usług w celu zapewnienia najlepszych efektów, łącząc kurację endermologii z innymi zabiegami. Szczególnie polecamy endermologię z zabiegami radiofrekwencji Termi 250, których połączenie daje najlepsze efekty w redukcji tkanki tłuszczowej. Zapraszamy na konsultacje.